Cześć, dzisiaj chciałam Wam pokazać kolejny ciekawy i rzadki gatunek grzyba, a jest nim borowiec dęty, zwany również borowiczakiem dętym. Jest to gatunek rzadko spotykany, pod częściową ochroną. Rośnie wyłącznie pod modrzewiami. I ja tutaj mam właśnie takie ciekawe stanowisko, kilka sztuk. Słońce zaczęło mi pięknie na nie padać, także mogę Wam bardzo ładnie pokazać. Czekajcie, może rurki będą widoczne teraz w tym świetle. Ja jestem akurat w Górach Sowich, w okolicach miejscowości Glinno. Z daleka jak je zobaczyłam, to myślałam, że to maślaki żółte, które zresztą też rosną pod modrzewiami. Natomiast po przyjrzeniu się z bliska od razu wiedziałam, że to inny gatunek grzyba. Jak widzicie, borowiec dęty ma charakterystyczny kapelusz o ciekawej strukturze, z takimi kosmkami, łuseczkami. Rurki też są żółte. Ja trafiłam tutaj akurat na większe stanowisko, kilka sztuk. Wszystkie pozostałe są jeszcze małe. Tutaj widać jeszcze na tym borowcu dętym resztki, właściwie całą osłonę. Tak wyglądają borowce dęte Góry Sowie. jedenastego września dwa tysiące dwudziestego. Pozdrawiam. O, widzicie, tamte, które Wam pokazywałam, wszystkie były takie cytrynowo-żółte, a tutaj trafiłam na kolejnego borowca dętego i ten jest akurat brązowy. Także spotykane są one w różnych kolorach od żółtego poprzez taki czerwonawy do brązowego. Ale faktura kapelusza jest oczywiście taka sama, czyli z tymi kosmkami, łuseczkami. I następna grupa. Jestem akurat w drodze do auta po aparat, żeby im porobić jeszcze zdjęcia. Te tutaj są znowu żółciutkie. Swoją drogą jest to bardzo fajne miejsce, bo dosłownie może ze dwa trzy kilometry stąd mam taką górkę, na której rosną borowiki sosnowe i też jest to jedyne miejsce, w którym znalazłam do tej pory borowiki sosnowe. Także Góry Sowie, fajna sprawa. A tu mamy akurat ciekawe zestawienie, bo tutaj rośnie borowiec dęty. Aparat strasznie mi tutaj przekłamuje te kolory. Ale widzicie, tu ma garbek taki na kapeluszu.
A zaraz obok rośnie maślak żółty. Bardzo pospolity gatunek. W sumie na pierwszy rzut oka wyglądają podobnie. Borowiec dęty i maślak żółty. Tu ich rośnie bardzo dużo. Jest fajna miejscówka na borowce dęte. Wróciłam po aparat, udało mi się je sfotografować. Równocześnie chciałam podziękować Magdzie Mularczyk w pomoc z identyfikacją gatunku. Bardzo dziękuję, Madziu. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam niedługo na fotki na pieprznik kropka p l.